Witam wszystkich, moi drodzy widzowie. Dziś chcę pokazać szybki sposób na marynowane pieczarki. Ale na początku trzeba ich oczyścić. Mam tu około 500 gramów pieczarek i zaraz pokażę, jak ja to robię. Dlatego są potrzebne jedna, może nawet dwie łyżki mąki i woda. Trzeba to wszystko wymieszać po prostu tak ręką. Niech tak sobie postoją parę minut, a potem wszystko to umyję pod bieżącą wodą. No i już wszystkie pieczarki są umyte. Teraz każdy grzybek pokroję na pół i będę gotować 15-20 minut. Wody nie musi być dużo, około połowy od ilości pieczarek. No i jak mówiłem, gotujemy 15-20 minut. A tymczasem zrobię marynatę dla pieczarek. 50 ml sosu sojowego, 50 ml oleju roślinnego, można oliwy z oliwek, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki cukru, szczyptę pieprzu czarnego i 2 ząbki czosnku. Zaraz ich zetrę. I drugi.
Mieszamy. Pieczarki już są gotowe. No i nadszedł czas, żeby wszystko pojednać. Ale fajny aromat z tego idzie. Czuć czosnek i sos sojowy. I teraz trzeba, żeby to wszystko postojało w chłodzie gdzieś około 20 minut. Populi już swoje w lodówce. No i muszę spróbować. Już coś wiem. Porządna rzecz. Bardzo polecam. Czuć i smak pieczarki, i czosnku, i sosu sojowego. To wszystko dobrze wspólnie gra. Naprawdę bardzo polecam. Dobry przepis. Ale tak sobie jeszcze ich dodać do jakiejś kanapeczki z szynką. To będzie po prostu poezja. A ja już się z wami dzisiaj żegnam. Do następnego. Pa!